Witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj rozwiążemy razem zadanie trzecie z egzaminu maturalnego z roku 2023. A brzmi ono tak. Cenę aparatu fotograficznego obniżono o 15%, a następnie o 20% w odniesieniu do ceny obowiązującej w danym momencie. Po tych dwóch obniżkach aparat kosztuje 340 zł. Przed obiema obniżkami cena tego aparatu była równa. Tutaj zobacz, nie znamy w ogóle ceny aparatu fotograficznego, tej ceny, która była na samym początku przed obniżkami. Więc możemy sobie tu wprowadzić zmienną x i napiszemy, że jest to cena aparatu przed obniżkami, czyli ta, która była na samym początku. Teraz zobacz, cenę obniżono o 15%. Najpierw musimy policzyć, ile to jest 15% z naszego x, czyli jakby o ile złotych obniżono tą cenę. Zapisujemy to w ten sposób. 15% z x. 15% to jest nic innego jak 15 setnych. Tą literkę z zamieniamy zawsze na razy, czyli piszemy sobie razy. No i musimy to oczywiście wyliczyć z naszego x, czyli 15 setnych razy x. 15 setnych możemy zapisać w ułamku dziesiętnym 15 setnych z x. Czyli o tyle przy pierwszej obniżce obniżono cenę naszego aparatu. Ale musimy jeszcze zapisać tą obniżkę, czyli od naszej ceny, która była na początku, od x, odejmujemy 15% z x. I to jest ta pierwsza podwyżka. W ten sposób możemy ją, pierwsza obniżka, nie podwyżka, przepraszam, możemy ją w ten sposób zapisać. Czyli od ceny, która była na początku, odejmujemy 15% z x, czyli 15 setnych razy x. Teraz musimy zapisać drugą obniżkę. Obniżono następnie, zobacz w treści zadania, o 20% w odniesieniu do ceny obowiązującej w danym momencie. Cena obowiązująca w danym momencie, no to jest dokładnie, słuchaj, ta cena, czyli x odjąć 15 z x. I z tego musimy zrobić drugą obniżkę. Czyli liczymy, ile to będzie 20% z ceny obowiązującej w danym momencie, czyli z tego naszego wyrażenia. Tu podpiszemy, to jest ta cena, która obowiązuje przed tą drugą obniżką, przed 20%. No i tak jak przedtem zapisujemy sobie 20% to nic innego jak 20 setnych. W ten sposób pozbywamy się tego znaczku procent. Z zamieniamy sobie na razy. No i piszemy ten nasz nawias. I to jest 20% jakby obliczone o ile, czyli o 20% obniżamy tą cenę. Ale musimy ją jeszcze obniżyć, czyli jeżeli mieliśmy tą cenę x odjąć 15 setnych z x, to od niej musimy teraz odjąć tą naszą drugą obniżkę. Tu jeszcze zobacz, 20 setnych możemy zapisać w ułamku dziesiętnym jako 20 setnych. Razy możemy sobie pominąć i mamy takie wyrażenie. Czyli teraz musimy od tej ceny, która była po pierwszej obniżce, odjąć tą drugą obniżkę, czyli to nasze wyrażenie, które zapisaliśmy sobie tutaj. I po tych dwóch obniżkach otrzymujemy 340 zł. Zobacz, po tych dwóch obniżkach aparat kosztuje 340 zł. I takie mamy równanie do rozwiązania. Jeżeli go rozwiążemy, to wtedy znajdziemy sobie x, czyli tą cenę aparatu przed obniżkami. No to rozwiążmy. X przepisujemy, 15 setnych przepisujemy. Tu musimy się pozbyć nawiasu, czyli musimy przemnożyć przez te składniki, które były w nawiasie. Czyli mnożymy sobie 20 setnych. Tu to 0 tak naprawdę pisać nie musimy, może być 2 dziesiąte. Mnożymy sobie te 2 dziesiąte razy x, czyli oczywiście to jest 2 dziesiąte z x. Później mnożymy sobie minus 2 dziesiąte razy minus 15 setnych, minus razy minus daje plus, czyli mnożenie tych dwóch nawiasów zamienia nam te minusy na plusa, bo minus razy minus daje plus. No i jak pomnożymy sobie, tu napiszę z boku, 2 dziesiąte razy 15 setnych, to otrzymujemy wynik 30 tysięcznych. Czyli tu mamy 30 tysięcznych. Oczywiście zostawiamy sobie x, żeby nam się nie zgubił. No i równa się 340.
Możemy zrobić redukcję wyrazów podobnych, czyli wszystkie liczby, które mają x, po prostu do siebie dodajemy. Przy tym pierwszym x tu z przodu oczywiście jest jedynka, czyli robimy działania na liczbach. 1 odjąć 15 setnych, odjąć 2 dziesiąte, dodać 30, tu możemy 0 pominąć, dodać 3 setne. Wszystkie te liczby sobie dodajemy, równa się 340. Robimy taką zwykłą, wiesz, redukcję wyrazów podobnych. Jak sobie wyliczymy te liczby, to wyjdzie nam wynik 68 setnych z x równa się 340. Żeby wyliczyć samego x, musimy oczywiście 340 podzielić przez to, co stoi przy naszej niewiadomej, czyli przez liczbę 68 setnych. Wyliczamy sobie to działanie i otrzymujemy wynik 500, czyli nasz x jest równy 500 zł. Wracamy sobie na początek zadania. No 500x to była cena aparatu przed obniżkami, czyli to nasze 500 to jest cena aparatu na samym początku, przed obniżkami. I w ten sposób, zobacz, znaleźliśmy prawidłową odpowiedź. Zaznaczamy sobie na arkuszu odpowiedź A, 500 zł. No i tak myślę, że tak sprytnie możesz policzyć to zadanie. Czyli zobacz, x to jest cena aparatu przed obniżkami. Zapisujemy pierwszą obniżkę, czyli od x odejmujemy 15% z x, czyli x odjąć 15 setnych razy x. Później liczymy drugą obniżkę 20%, ale z tej ceny obowiązującej, czyli 20% z nawias x odjąć 15 setnych z x. I zapisujemy sobie to tak łatwiej, inaczej. I później robimy jakby drugą obniżkę. Tu zobacz, masz pierwszą, a tu jest druga o 20%. Układamy sobie takie równanie i rozwiązujemy go i otrzymujemy wtedy prawidłowy wynik. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Tyle na dzisiaj. Do widzenia.